Siemka, witam Was Nadiinadinka. Dzisiaj kolejny vlogmas i jeśli się Wam film spodobał, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. No dobra, na początku muszę jakoś poprawić kamerę, bo to źle. O! Teraz bardziej mnie widać. Aha. No i dobra, ten bierzemy na koniec, bo będę na koniec wkładać. Z czekoladką i możemy teraz trójka. O, tu jest trójka. O Boże, jakieś sanie. Takie jakieś. No takie wiecie. Kolejne czekoladki. To już chyba nie chcę. Tutaj jest. No. Nie wiem, co to jest. Jakiś bębenek. No, jeszcze ten. O, i tu jest jakaś kokardka. No i to jest dla pieska kalendarz. To będzie przedostatni. A i ostatni zostaje z kosmetykami. Dzisiaj jest trzeci. To i to będzie jakaś kredka pewnie. No, kredka. Jakiś błyszczyk, ale wątpię, żeby się zmieścił tu. A i od razu mówię, ten jakby taki pędzelek, co wczoraj nie mogłam wyjąć, to się już wyjął. Jakoś się wyjął. No i jakaś kredka. Różowa. <gasps> Różowa! Ale fajna. Nigdy takiej nie miałam. Teraz proszę się otworzyć. Halo. O. Taka różowa kredka. Nie no, kurde, ja nie chcę mieć takiej tutaj dziury, ja chcę to już tu wepchnąć. Nie wiem, bo to jest źle.
Dobra, nieważne. Dobra, no to zaraz będę szła właśnie po pieska. A ja chcę spróbować coś zrobić z tą kredką, tylko że na razie na ręce, na próbę. Zobaczcie w ogóle, jak ona maluje. Lekko dotknęłam, a to już się tak maźnęło. Że co dopiero bym gdzieś przy oczach zrobiła. Dobra, trochę mi tu niewygodnie patrzycie w telefon. Nie wiem, po co mi te kreski teraz, ale chciałam przetestować. O, no w sumie ładnie mi wyszło. Tylko przy oczach to mi będzie ciężko zmyć. Ale dobra, tamtym się teraz nie będę martwić. Nie no, kreska proszę nie szturuje się. Dobra, oj, złamałam. No to idę po pieska. No dobra, Karolinka przyszła. I tutaj ma swój kalendarzyk, do którego już się pcha. Dobra, no to trójkę, Karolinko, trójkę szukamy, tak? Trójeczki. Tu jest trójka. No, masz tutaj takie jakieś jedzonko, zobacz. O, takie. Ciekawe, czy ci posmakuje. Oj. Takie jakieś jedzenie. Karolinko, pokaż, jak jesz. No chyba tak nie zjesz właśnie. Losie, proszę, niech ci posmakuje. Nie, no co ona tak porozwalała to. Jej z buzi wypadło. Ale nie, dobra, je. Je, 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 je. Jest sukces. Ale jakoś powoli, jakby jej to nie smakowało, ale jakoś je. Czekajcie, może jakoś kamerę. O! Możecie zobaczyć, jak ona sobie zajada.
Tu ci jeszcze Karolinko wpadło. Tu patrz. Karolinko, proszę się tak nie śpieszyć. No, zjadłaś już, zjadłaś, tak. Dobra. Teraz ci dziękuję, znaczy najlepiej tu siedź tu jeszcze. No na pewno widzowie by chcieli jeszcze na ciebie popatrzeć. W końcu jesteś pieskiem. Dobra. Też chcę to bardziej ten. O. Żeby mi było jeszcze tą opaskę widać. Nie, nie widać. No dobra. O, no dobra. To mamy kalendarz z Lego. Taki, co się bardzo często denerwuje. No, naprawdę, ale to bardzo często. Dobra, trzeba sobie ułatwić. O. O, tu jeszcze są dwa te przysmaczki. To dla Karolinki jeszcze. Proszę. To otwieramy dwójeczkę tutaj. O kurde. Ała! No i cóż tam będziemy dzisiaj budować? Uuu, jakie ślepki! O, ja chyba to widzę, patrzcie, będziemy tak coś budować. Tutaj jest takie, nie wiem, czy widzicie. No i dobra, mamy na bok. Więc biorę się do roboty. No i <clears throat> kurde. No i dobra, zanim zacznę składać, to zobaczcie, jak Karolinka tu ładnie usiadła. No tak ślicznie. No zobaczcie tylko, jak siedzi ładnie. No dobra.
No dobra, ogólnie złożyłam po chyba 12 minutach tam mi pisało. I tylko nie wiem, czy to dobrze zrobiłam teraz. Czekajcie. Nie, no dobrze. O, tak to wygląda. Nie wiem, co to jest, ale to wiem, że się później jakoś łączy i coś tam, wiecie, będzie. Nie wiem co. No i tak to ogólnie wygląda. O. Dobra, nic się nie stało. Oj. O. No to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się Wam podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!